W jednej z takich kieszonek, takiego klaseru jak jadę na giełdę, mam włożone nasze folijki, więc kupując jakieś banknoty, wyjmuję swoją folijkę, wkładam do niej banknot. Z reguły nie kończy się na jednym, tylko na przykład jeden zakup w jedną folijkę, żeby to łatwo później ewidencjonować. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, kolejny odcinek z praktycznymi sztuczkami kolekcjonerskimi, z praktycznymi rzeczami, które mogą się okazać przydatne w codziennej kolekcjonerskiej praktyce kolekcjonera, tym razem banknotów. Proszę Państwa, kupując banknoty na giełdzie, na targach, czy przemieszczając się swoimi banknotami, żeby pokazać na przykład innym kolekcjonerom, czy chociażby przyjeżdżając fizycznie na stacjonarną aukcję i odbierając tutaj walory zakupione z aukcji, a jednocześnie na przykład przywożąc jakieś swoje rzeczy, czy to do sprzedaży aukcyjnej, czy właśnie do pokazania z kolei innym kolekcjonerom, którzy też przybywają na aukcję, warto pomyśleć, jak te rzeczy transportować. I proszę Państwa, to jest coś, z czym my się borykamy od początku działalności, więc mamy przetestowane tutaj rozwiązania. I chciałem takie jedno rozwiązanie Państwu polecić jako ciekawe, sprawdzone, naprawdę praktyczne, a kosztujące symboliczne pieniądze. Jest to taki portfel. On nie jest dedykowany stricte na banknoty, natomiast podobnie jak latarka, którą omawialiśmy na jednym z wcześniejszych filmów, kupiony również na giełdzie firmy handlującej akcesoriami, notabene na tej samej giełdzie w Holandii i na tej samej <laughs> stoliku, co firma, która sprzedawała te latarki, czyli tam też wiedzą, co jest dobre dla kolekcjonerów i mają tylko takie produkty do sprzedaży. Wcale nie mają dużo tych akcesoriów, po prostu to, co jest sprawdzone. Tam taki portfel, proszę Państwa, kosztuje jedyne dziesięć euro, czyli czterdzieści pięć złotych. Jest to portfel z bardzo takiego sztywnego kartonu. Tu jest od razu jego producent. Sprawdzałem kiedyś po zakupie pierwszego na eBayu i jest do kupienia na eBayu za podobne pieniądze, tylko trzeba doliczyć koszty wysyłki. On jest w formie takiej teczki. W środku mamy X przegródek rozszerzający się, tu jest jeszcze taką taśmą wykończone u góry, materiałową i zagięte, żeby on się nam nie rozdzierał, nie niszczył. Kieszonek jest tutaj kilka, zewnętrzna jest tektura bardzo gruba, wewnętrzne są tylko na zasadzie przegródkowej, cieńszej, bardziej elastycznej. Jednocześnie tutaj u góry jest robione takie fazowanie, są takie zapraski zgięć, umożliwiające zagięcie tego na odpowiedniej wysokości. Ten akurat jest nowy i nie mój, więc nie chcę go zaginać, ale pokażę Państwu mój stary egzemplarz i tu widać, jak można go zagiąć na dowolną wysokość, zależnie od tego, ile mamy, jakiej wysokości mamy banknoty w środku. Proszę Państwa, proszę się nie przerażać tym, jak on wygląda.
Ten portfel ma kilkanaście lat używania. Kupiony na pewno przed rokiem dwa tysiące dziesiątym. Pamiętam, że swój pierwszy kupiłem na jednej z pierwszych giełd, to chyba dwa tysiące trzeci rok, jak tam byłem. On mi wytrzymał i służył długie lata. Później kupiłem drugi. Tamten się całkiem niedawno rozpadł, odpadła mu klapka, a ten drugi cały czas służy, także ma z piętnaście lat używania. W środku zupełnie idealny, tu pozagniatany. Zobaczcie Państwo, jak to działa. Działa bardzo dobrze na wszelki rodzaj banknotów, które obecnie mamy. Banknoty w P M G, proszę bardzo, możemy tutaj chować. Banknoty luzem, które na przykład kupujemy wygrzebane z jakiegoś koszyczka, czy wzięte z klaserów od sprzedawców, gdzie bardzo często ci sprzedawcy nie dają folijek, gdyż zachowują je, bo mają na przykład na nich numery ewidencyjne, ceny popisane, żeby mieć ewidencję tego, co sprzedali, albo też z zwykłej oszczędności, gdyż szczególnie obecnie w czasach popandemicznych te folijki są dość drogie. Można włożyć luzem i być względnie spokojnym, że nic się nie stanie tym banknotom. Co więcej, można kłaść banknoty różnej wysokości i one też spokojnie tutaj stabilnie sobie przebywają. Albo w praktyce, tak jak my to używamy, w jednej z takich kieszonek takiego klaseru jak jadę na giełdę, mam włożone nasze folijki, więc kupując jakieś banknoty, wyjmuję swoją folijkę, wkładam do niej banknot. Z reguły nie kończy się na jednym, tylko na przykład jeden zakup w jedną folijkę, żeby to łatwo później ewidencjonować, albo jak jest tych zakupów czasami więcej, to trzeba pomieszać, żeby tych folijek oszczędzać, ale proszę bardzo, folijce zamknięte, następnie do takiego portfelika, cyk i gotowe do transportu. Ten portfel tutaj ma liczne zgięcia, one go stabilizują, więc w efekcie się nie zgina. I proszę Państwa, on ma fabrycznie taką tasiemkę dodaną. To jest właśnie świeżutki zakup z ostatniej giełdy, jeszcze nieużywany bądź prawie nieużywany. Stąd ma tutaj tą tasiemkę, bo normalnie, proszę Państwa, to on by tej tasiemki nie miał. Dobrze, ta tasiemka jest tutaj tak przywiązana i teoretycznie służy temu, że można sobie to, co się spakuje, obwiązać, zawiązać, super iść z tym gdzieś tam. Ale proszę Państwa, kto by to robił na giełdzie? Kto miałby czas na to, żeby to robić na giełdzie? W praktyce tak samo jak z rękawiczkami do monet. Tego się nie używa. Natomiast jednak trzeba dbać o to, żeby nam się te banknoty nie powysuwały i nie pogubiły. Nie ma nic prostszego, proszę Państwa, niż zwykła gumka recepturka. Z jednej strony jedna wystarcza, czasami można mieć dwie na wszelki wypadek. Dlatego też on tu jest tak zmarnowany, gdyż ta gumka na tych zgięciach po prostu, szorując po tych zgięciach, potrafi je przecierać, ale to jest drobny niuans i tak te przetarcia nie idą w głąb, a banknoty mamy super ochronione w takim portfelu. Także zdecydowanie, proszę Państwa, polecam. Polecam nie tylko na giełdy, nie tylko do transportu, ale nawet często do przechowywania dubletów czy zapasów w domowych zasobach. Na zasadzie takiej, że można tutaj łatwo posegregować sobie banknoty, które są dubletami, które na przykład są przeznaczone, nie wiem, tu na sprzedaż, tu na wymianę, Tutaj na później, bo szkoda się rozstać, tutaj na przykład do gradingu, tutaj na aukcję, tutaj do pokazania komuś i tak dalej. Bardzo fajny organizer na banknoty, sprawdzający się super. Natomiast jeśli jesteśmy już przy organizerach na banknoty, to to tak, ale bardzo wygodne też są takie portfele, które dystrybuuje, sprzedaje P M G, czyli firma od gradingu banknotów. Można to u nich zamówić, nawet jeśli korzystają Państwo z pośredników w gradingu, to przy oddawaniu banknotów do gradingu poprosić pośrednika, żeby zakupił dla Państwa taką torebkę. Nie wiem, ile one kosztują. Te mamy już dość dawno. Dostaliśmy je kiedyś w gratisie w ramach promocyjnych jakichś kontaktów od P M G, ale używamy ich bardzo skrzętnie i długo. Zostały nam chyba dwie duże, jedna mała, bo resztę rozdaliśmy zaprzyjaźnionym kolekcjonerom. Natomiast, proszę Państwa, te też są używane wiele lat. To jest na pewno wysoki kilka, może i pod dziesięć lat. Proszę zobaczyć, że w ogóle nie są zniszczone. One są z takiego sztucznego materiału generalnie, trochę skóropodobnego, na ekspres. Bardzo proste, ale i bardzo takie wygodne, z amerykańska useful. I generalnie jest to styl, który w Ameryce jest dość często praktykowany. Niektóre z banków rozdawały też takie swoje tego typu saszetki reklamowe, czyli można z napisem jakichś banków amerykańskich znaleźć takie. Niektórzy producenci w Europie, czy nawet w Polsce znamy jedną firmę, która wyprodukowała coś takiego, ale już nie było tak udane. Kwestia materiału, z którego to jest wykonane. Na przykład znamy firmę, która tego typu saszetki zamówiła sobie skórzane jako taką formę ekskluzyw, że będą fajne. Nie sprawdza się to. Ten materiał w P M G jest bardzo praktyczny, jest bardzo taki miękki, trwały, to wszystko jest takie przemyślane i w żaden sposób nie kolidujące. Nawet ten zamek błyskawiczny, ekspres, co Państwo pewnie powiedzą od razu, że jestem z okolic Łodzi, gdyż jak parę razy na zamek błyskawiczny mówię ekspres, to mi osoby zwracają uwagę, że tak się mówi chyba w Łodzi, bo wszędzie indziej jest to zamek błyskawiczny, ale ja od dzieciństwa to nazywam ekspresem. E, proszę zobaczyć, on jest tutaj dookoła zagięty. Te inne, na przykład europejskie, co widziałem, był typowy taki ekspres wszyty jak do kurtki, który się tutaj gdzieś kończył, więc to już dodatkowy niuans. A tutaj taka pierdółka, a jednak też bardzo praktyczna. I proszę Państwa, to jest świetne na banknoty w gradingu P M G, do tego stworzone. Na zwykłe już słabiej, musimy mieć je po prostu w folijkach, czyli tak jak tutaj praktykowaliśmy w portfelu, że ja wsypałem luzem, no to do tego już tego luzem nie zrobimy, bo to jest zbyt elastyczne, a nawet jak się usztywni banknotami w P M G, to te luźne mogą się wysuwać na boki i zagniatać o krawędzie innych P M G, ale jeżeli już mamy je właśnie w takiej folijce zbiorczej jak tutaj, to też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby je sobie wsunąć między P M G i w miarę bezpiecznie transportować. Od razu widzimy, że nie da nam się to zapiąć, ten P M G jest jeden za duży. Ten jest za duży. Dlatego obydwa są za duże. O.
Proszę bardzo, nasza folijka też świetnie się sprawdzająca. Natomiast na te większe P M G, czy nawet na te największe w przypadku polskich banknotów, ten custom holder, który notabene kosztuje niezłą dopłatę, e, w P M G, bo bodajże piętnaście euro do kosztu gradingu, tylko dlatego, że on jest taki duży, mieści się doskonale w te duże torby, do tego też stworzone. Tu już można wszystkie banknoty P M G wpakować, zapinać, działa. Przy czym w praktyce, proszę Państwa, ja tych dużych jakoś nie bardzo lubię, a często jak mamy mniejsze banknoty i nie mam pod ręką tego małego, pakując je w te duże, to zazwyczaj to wygląda w ten sposób, że zginam na pół, ale też bardzo praktyczny worek. Poza tym jeszcze jedna rzecz z giełd, z codziennej praktyki. To są na tyle wygodne rzeczy, że tutaj na przykład idąc na giełdę i używając tego typu saszetek na banknoty, można tutaj włożyć również inne wszelkie przedmioty, czyli można tutaj włożyć, e, portfel, jakieś inne papiery, dokumenty i tak dalej. Bardzo wygodna forma saszetki, praktyczna, warto zamówić sobie w P M G. Natomiast te portfele znakomite, czy to będąc na giełdzie warto się rozglądać za stoiskiem, gdzie je sprzedają, czy jak ktoś chce szybciej poszukać na eBayu. Tasiemka z doświadczenia polecam od razu wyrzucić, zastąpić zwykłą gumką, recepturką i świetny sposób pakowania banknotów.